Dobry, smacznego.
Poszło? Mamy wtorek, godzina po 9 pewnie już grubo. Przyjechaliśmy tu na 8, bo było -4. Wodę rozgrzaliśmy palnikiem. Witamy, witamy pana logistyka. Nowego youtubera podobno, ale coś słabo. Nie ma żadnego filmu na kanale. 50 subów wpadło i zadamski chuj widzę. Bo właśnie logistyk ma mieć kanał na YouTubie i na live'ie ostatnio w niedzielę był sobie tam paru przygruchał już widzów i już się nie mogą doczekać, kiedy będą mieli pierwszy film od niego. Także wodę rozgrzewamy, może jakąś przebitkę nawet wam dam. No i zaczynamy murować. Plany się trochę pozmieniały, bo tu mamy nieskończone jeszcze tą stronę na klej, ale to Kamil sobie ciągnie. A my, bo mnie później 2 dni nie ma, także żeby jak najwięcej na tą zaprawę opierdzielić i no i murujemy, no poziom naniesiony, fuga też tam, fuga, no widać po fudze jaki jest poziom, no. Nie jest źle, no. Raz poziomowane na dole, teraz drugi raz, no to do chuja kiedyś to się musi wyrównać. Ale chcę jak najlepiej im tu, no tak mi się wydaje, że no chcę jak najlepiej, żeby... Jasiu, Jasiu! Pizda i na dół!
Ja myślałem, że już do końca dojechałem.
No tnij go od tej struny! I po jaja! Oj kurwa, z tymi ludźmi nie robię. No dobra, może chłopak chce delikatnie, nie chce popsuć, no dobra. Niech wyjdzie, że to ja jestem kurwa za pojebany. Dawaj i ryska, będziesz go widział. Z daleka i bliska. To się nie nadaje.
Na zaprawę resztę.
Nie, ja poproszę 6. A ty masz 4, to zostaw na obciążnik do sznurka.
Dobra, to ile chcesz?
6? Tam ktoś pisał odnośnie tej izolacji. No wiem, że Disperbit to jest sztuka, ale tak jest w projekcie. Ja wiem też, że on może to wchłonąć. To nie będzie tak jak bloczek, ale przy tym, jak to się mówi, Przy tej pogodzie to ja nie wiem, czy to w ogóle za izolację to już w ogóle każda nie jest sztuka, bo to wiadomo. Chociaż teraz no jest plus totalny, ale 2-3 stopnie jest na pewno. No i?
Lustro.
Lepi?
Super!
Super. Lepi się jak gówno glina i plastelina.
Paweł przytul.
O! A tu przejdzie przede mną, bo cię nie będzie słychać.
To dobrze.
A ludzie walczą, że mikrofony wszystkim kupił.
No to niech się złożą.
A Jobnek na głowie miał taki kurwa pół bloczka.
To niech ludzie się złożą na te mikrofony.
No tak. Tak.
Takie hojne to po 5 zł każdy jeden.
Ło, człowieku.
I na
To jeszcze na bawarkę by jedną starczyło.
drugim końcu Polski będziemy mieli to słyszeć. No po złotówce jak się złożył, to wstyd, kurwa, nie? A Lizunia akurat.
A wstyd to wiesz podobno.
Tak, to tylko podobno.
Kraść, jak?
Tak.
Wstyd to kraść i z dupy spaść? Czy jak to było?
Do dupy nie wyrywać. No to sznurek ściągać nie.
Ten czerwony ci powiem, że to można go ściągnąć, bo on będzie wkurwiał tylko.
No to właśnie.
Ściągnąć i zwinąć, bo to jest ten dobry, bo te żółte to ni chuj się nie nadają. Dobra, idę dalej. Dawaj iryska. Będziesz go widział z daleka i bliska. A wy chyba wam w ogóle nie dokończyłem, że to wczoraj było -7. Działaliśmy u mnie, ale w sumie to nic nie nagrywałem. Musi znowu coś się tam trochę wydarzyć. Coś... Nie no, tu to nie będzie dobrze. No tak, to. Ogólnie to montowaliśmy kibel i prysznic, ale ten prysznic... A, będę tam to... To lipa jest jak chuj, to wszystko takie piczuszki z beliczuszki, aby tylko patrz na mnie i nie dotykaj mnie. Mam nadzieję, że to się wytrzyma, zanim się pierwszy raz tam wykąpię. Aj, to siano to... Lubię mieć pionową zachlapaną, ale...
Jak jest ta zaprawa. A brakuje Ludwika i tyle. Ludwik by poszedł. W odpowiedniej ilości to by kurwa by się pytali. Majster, co to za zaprawa, że tak ci się pięknie lepi. Tu chemia i chemia i to ani kurwa nie usiąść, ani nic. Muszę je tak patrzeć, żeby nie... Jak nie rzucę, to powinno być... Jak nie rzucę, to powinno być... To się trzymać. Dobrze, że dzisiaj dojechał ten... Resztę tego wysokiego. Ten liatop, czy... Liatop to jest. Kurwa mać. O. To jest to robić. Trochę porozwożone tego od rana i... To już mamy prawie 14. Dawaj mi pyska. Dobra. Jak dzięcioł tak klepiesz. Dziub, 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 dziub. Dziub, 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 dziub. Dziub, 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 dziub. Dziub, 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 dziub. I tak to panowie, no. Ubywa, no po prostu, no, który my dzień murujemy? Dzisiaj to będzie 2,5 dnia. To znaczy dzisiaj będzie 2,5 dnia, jak go zaliczymy całego. Bo to też jest to niebo takie se. Zaraz się wkurwię, to pojadę po Ludwik, doleję i będzie po moimu, kurwa. Ludwików to teraz nawet widziałem, że używają do gładzi youtuberzy, milionerzy. Można? Można. A do czego do zaprawy nie można? Bo to po papudracku. Kurwa się odjebany. Jest jeszcze z czego? Dziub, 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 dziub. Jest, dobra. Dobra. Ani to się nie wycisko, tylko wszystko się obrywa i tak.
No muszą mieć to w miarę, bo przecież tu płyta na tym się będzie warstwowa teoretycznie opierać, bo chociaż nie wiem, tam obróbka jakaś idzie. A te obróbki to też kiedyś stosowali. Tu płyta to była pod płytą i na dół taki okapnik, ale to przemarzało i znowu tak ja słyszałem, ale tu jakiś znawca będzie chyba, co trochę wytłumaczy o tych płytach. To później robili tylko tu, do czoła, farmery na silikon, nie wiem, no jakoś ten silikon to mnie nie przekonuje, no ale... Albo majster tak chujowo zacina tą zaprawę, że to nie chce się trzymać. No tu też je poziomuję, bo... Dlaczego ja tu poziomuję? No do posadzki, bo jak będziesz tarł posadzkę, posadzka będzie równo z tymi, to może, no talerz będzie wariował. No tak to jak w miarę tu mają linię, ja nie mówię tu o co do milimetra, ale te jak już tam, no centymetr, aby był, no centymetr to nie zrobisz różnicy, ale już te pół centymetra to już będzie wkurwiać przy zacieraniu, na pewno. Ty. A mazę pojeba. Pi. Ana. Można to też w ten sposób robić, że trochę ściągać bloczkiem z zaprawy z tego, nie? Jak ona ma. No z tej poziomej. To tak na cegle można to się robi. Nie wiem, zresztą ja to mogę się nie znać, bo jestem po technikum tylko. A w technikum to nie uczyli praktyki. Żeby linia była tu po tej stronie tych bloczków, no to tu musi być do sznurka każdy jeden. Każdy jeden, bo tak to. No co, że będziesz miał poziom w tą stronę, jak i tak będą ząbki. Widzicie, tak się muruje do sznurka. Jeszcze one mają tą faskę. To też, a ten to pęknąć ma chęć. Chyba pójdzie na docinkę. No.
Tu jeszcze jest jedna rzecz taka, że gonimy, nadganiamy fugą i o cyk, cyk, cyk i tu zaraz nie będzie wiązania. I będzie niefachowo. Michał, będzie to fachowo czy nie?
No wiadomo kto robi.
Jak tak się właśnie pierdoli wiązanie?
Tak. A kto to będzie widział? Się zasmaruje ciągnidłem i zimą zasypie.
Kto to będzie widział? A może tamta zaprawa to po prostu była za gęsta, bo tero to ta. I co? Ugotowała się?
W trakcie jest.
W trakcie, nie po fakcie. Możesz przejechać.
Co?
Możesz przejechać, jak ci zimno.
Ale po ziemi weź.
Nie, no, chyba wody dolałeś, bo jest całkowicie inno.
Co?
Chyba trochę rzodsza jest i...
Lepszo, gorsza?
No, lepsze, lepiej się klei. Jeszcze dopaduje, nie? No bo przecież aby nie padało, to by kurwa było nieważne.
Sylwia mówiła, to mówiła, że tam jebie w robocie u nich.
O. To bez miejscowości, bez miejscowości, bo to wszystko majster się nagrywa.
Co?
Nie bez miejscowości, bo to wszystko się panie nagrywa.
Bez miejscowości. A to co, że się nagrywa?
No gdzie, no nie wolno takich rzeczy mówić.
A co tak powiedział?
Trochę prywatności naszej.
No demokracja jest, to jak powiem, w jakiej miejscowości pracuję, to co? Jest to reklama?
Nie, to może ktoś przyjechać i opierdolić tą budowę. Znaczy, że mógł ktoś coś zajebać, to i tak zajebie i tak.
A co tu zajebie? Bloczki są przyklejone? To nic więcej nie ma.
A przyjdzie, popsoci i jutro do...
Chyba te kamery zajebie z tego monitoringu.
No tam są kamery. No bynajmniej coś tam wisi, a czy to straszak, czy się wszystko nagrywa, to nie wiadomo. Lekko i cyk i następne. Nie? Pugi, pugi, chuja siada. Dobra, kończę to tu do tego trzpienia i herbata. Zaraz będzie 2:30, to już powinien wyjść z niej. Zresztą o, kity też już nie ma, także akurat. O.
Deszczowy koniec dnia. Mamy tu szczycik. Tu jest namierzone. Tam tył jest cały zrobiony, został tamten szczyt, no i szalowanie słupów, czy tam. No co, no tu trzeba domurować, no i nie wiem, ta koparka, nie wiem kiedy przyjedzie. Także tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Nie wiem kiedy ten materiał wleci, nie wiem kiedy będzie następny materiał. Nic nie wiem. Mam nadzieję, że będziecie to oglądać w czwartek. Tu jeszcze ujechałem trochę, wymurowałem resztę zaprawy, no i co, i tyle, no. Rozpadało się i <clears throat> to już powinienem skończyć godzinę temu, a nie. Tak to wygląda z góry. Trochę lepiej niż z tego dołu. Dobra, żegnam się z wami. Do usłyszenia. Do następnego, cześć.